Piknik zorganizowany został, aby docenić skarby między innymi natury, jakie posiadamy na Lubelszczyźnie, co podkreślił w swojej wypowiedzi obecny na wydarzeniu dyrektor Departamentu Środowiska i Zasobów Naturalnych Daniel Pyda.
W imieniu pana marszałka Jarosława Stawiarskiego i pana wicemarszałka Marka Wojciechowskiego chcę podziękować panu staroście i całemu zarządowi powiatu lubelskiemu za zorganizowanie tej jakże wspaniałej i już można powiedzieć cyklicznej imprezy, bo od kilku lat spotykamy się mniej więcej o tej porze roku. To jest piękno naszej natury, która nas otacza, oraz rolnictwo. I oczywiście to jest ze sobą połączone i dzisiaj w szczególny sposób będziemy mogli delektować się owocami tego, co przygotowały tak licznie zgromadzone tutaj koła gospodyń wiejskich, a to jest właśnie owoc tej ziemi. I to są te owoce i naturalne, i te, które są uprawiane, hodowane w gospodarstwach rolnych ziemi lubartowskiej.
Jednym z bardziej wyczekiwanych momentów wydarzenia było rozstrzygnięcie konkursu na najsmaczniejsze lubartowskie ciasto drożdżowe. Mimo zaciętej rywalizacji i wysokiego poziomu zwyciężyło koło gospodyń wiejskich Rozkopaczew drugi z gminy Ostrów Lubelski. Serdecznie gratulujemy wygranej. Wygranej gratulujemy także nagrodzonym w konkursie plastycznym Ekologia źródłem życia. W kategorii klas jeden trzy zwyciężyła Hanna Karasek z zespołu szkolno-przedszkolnego w Firleju. W kategorii klas cztery sześć była to Lena Drabik ze szkoły podstawowej w Ostrowie Lubelskim, a w kategorii klas siedem osiem pierwsze miejsce zdobyła Oliwia Woźniak ze szkoły podstawowej w Łódce. Oprócz rozstrzygnięć konkursów nie mogło zabraknąć muzyki na żywo. Na scenie zaprezentowała się między innymi młodzież z Powiatowego Młodzieżowego Domu Kultury w Lubartowie, kapela To i Owo oraz zespół Mała Rokiczanka.
Jakbym posag miała, grosza poskładała, to by się starali, swaty przysyłali. Urodo, urodo.
Pan starosta Jan Sławecki podkreślił, jak ważne jest poznawanie i korzystanie z lokalnych dóbr, jakie posiadamy, bo jak dobrze wiemy, nieraz zdarza nam się o nich zapomnieć lub ich nie docenić.
Dzisiaj już po raz trzeci mamy okazję uczestniczyć w przepięknej i bardzo ciekawej i myślę, że interesującej imprezie, czyli Ekopikniku Lubartowskim. Obecnie dzisiejszy piknik jest pod nazwą Dobre, bo nasze. Motto, hasło przewodnie. Dobre, bo nasze. My czasami nie potrafimy swoich walorów docenić. Ktoś kiedyś powiedział, cudze chwalicie, swego nie znacie. Więc żeby tak nie było, żebyśmy poznali, to dlatego Powiat Lubartowski razem z Urzędem Marszałkowskim, jeszcze ze Stowarzyszeniem Dolina Wieprza Leśnym Szlakiem organizujemy wspólną imprezę, która ma na celu promować naszą kulturę, promować y, życie rodzinne, integrację. Y, Mamy tutaj możliwość y, wesprzeć, zaprezentować naszych y, twórców, naszych rękodzielników, naszych producentów. Jest to impreza rodzinna jak najbardziej, wiele atrakcji dla dzieci, także myślę, że wszyscy, którzy dzisiaj przyjdą, nie będą zawiedzeni.
Frekwencja wydarzeniu zdecydowanie dopisała, a uczestnicy chętnie korzystali z wielu dostępnych atrakcji, ciesząc się przy tym pięknym letnim słońcem.
Frekwencja dzisiaj jest bardzo dobra, biorąc pod uwagę, że jest dużo imprez równoległych w tym momencie i pogoda, która skłania jednak nad wyjazd, wyjazd nad wodę, żeby się schłodzić. Także myślę, że biorąc pod uwagę te okoliczności, to możemy być zadowoleni z frekwencji, którą dzisiaj mamy tutaj na placu przed Pałacem Sanguszków. Widocznie atrakcje, które zostały zaproponowane przez organizatorów, są zachętą dla wszystkich, którzy tu dzisiaj przyjechali. Jak można zerknąć naokoło, mnóstwo namiotów, atrakcji dla dzieci, a również i, i możliwość, możliwość sprawdzenia, czy to święci garnki lepią, bo tutaj też można sobie jakiś garnek ulepić, dzieci będą mogły doświadczyć takich, takich fajnych rzeczy.
Kolejny już rok z rzędu EkoPiknik jest udanym wydarzeniem. Mamy nadzieję, że możemy się spodziewać kolejnych odsłon.
No, myślę, że <clears throat> udany trzeci raz skłania nas ku temu, by czwarty był co najmniej tak dobry jak obecny. Także zapraszam już na przyszły rok.